Tego nie lubi.
Dobra, no to już nagrywa się jakby co. Okej?
Ale co?
Nagrywa się już.
Nie.
Czekajcie.
Wyjdź. Wyjdź. Tak z zaskoczenia?
Wyjdź. Wyjdź.
Ładnie to tak. Ja się jeszcze nie ubrałem.
Dobrze, że już nie macie orgazmu, bo to byłaby masakra.
Ale ja jeszcze się nie ubrałem, wiesz. Ty mnie tak nagrywa, że ja tu jestem nagi.
No tak, ja cię nagrywam, ja tam za okna tutaj już jestem z kamerą i tylko na to czekam, aż się pokażesz.
Jak weszłeś na trzecie piętro?
No, człowieku, przecież ty nie wiesz, co zrobi człowiek, żeby koniecznie zobaczyć to, czego pragnie.
Ja jedynie gram na serwerze moim.
Nie jesteś człowiekiem, jesteś kataną.
A no tak, przepraszam, jestem kataną.
Właśnie.
No właśnie.
Dobra, zacznijmy może ten podcast, no nie? Jakoś.
Tylko czekaj, czekaj, zanim coś tylko coś powiem przed tym. Z czego masz tapetę?
Nie wiem, wpisałem dziewczyna, anime, gitara <laughs> na grafice.
Haha.
I trochę w gimpie ściemniłem, bo było za ciemne, za jasne.
Oryginał.
Nie, królik jest kataną.
Nie, ja nie jestem kataną. Jestem królikiem. Albo inaczej najdziwniejszą osobą na tej koncie.
Dobra, więc to jest pierwszy podcast, w którym będziemy rozmawiać z otaku na jakiś tam wybrany temat i teraz sobie obraliśmy temat o shounenach, tam nasze ulubione shouneny i tak dalej, i tak dalej. I troszeczkę zaczęliśmy gadać o tym poza nagraniem, ale tam mniejsza. Tylko o One Piece chyba gadaliśmy, no nie? Cały temat prawie by poszedł, gdybym was nie upomniał.
Aha, to my cię upomnieliście. Upomnieliśmy ciebie.
Tak, wy mnie upomnieliście.
Tak.
No.
No.
Przypomnieliśmy cię, że mamy nagrywać. Ty szuju.
Dobra.
Mhm.
Dobrze, że mam herbatę, bo bez herbaty bym tego nie umiał nagrać.
Nawet się nie przyznasz do swoich błędów. Co ja mam powiedzieć?
Ja też.
Mam zimno wokół.
No, a jak mnie tak gardło boli, to sorry po króliku.
Dobra.
Ja mam
To wiecie co?
Dobra, ale może już...
gorączkę i nie płaczę.
Na początek...
A może tak zacznijmy już gadać na temat.
No tak, właśnie mówię, na początek może nie każdy po kolei powie, jakie tam shouneny znowu oglądał. To już było, ale teraz się nagrywa, więc od nowa.
No więc kobiety przodem.
No, Ola.
No to ja oglądam tak, obecnie to Fairy Tail, Naruto, Shippuden. I to tyle z obecnych, które oglądam.
Ale nie, ale co jeszcze oglądałaś? Ogólnie.
Oglądałam też Dragon Ball Z, zwykły Dragon Ball, Dragon Ball GT. Nie wiem, czy
No, Dragon Ball w skrócie.
Ano Exorcist się zalicza, to tam z tym.
No nie wiem, bo my bardziej tak o tasiemcach będziemy gadać niż o tych krótkich seriach.
To spoko.
Dobra, no to sztabik.
Ja? No to jeśli tasiemce, no to One Piece, Fairy Tail, Naruto Shippuden. No Bleach to już się skończył niestety.
No ale będzie kontynuacja.
Ale może wyjdzie. No i tyle chyba. Z tasiemców.
Królulik.
To jak całą sagę Dragon Balla, Naruto pierwszą część, która nie bardzo mi się podoba.
No.
No i One Piece aktualnie jestem.
Mhm.
Gdzieś około 200 odcinek.
Dobra, ja na początku powiem, że nie oglądałem Dragon Balla, ale na początku oglądałem Bleacha, potem wpadł Naruto i Naruto Shippuden. Zacząłem Fairy Taila, nie, najpierw był One Piece, tak jakoś z 20 odcinków obejrzałem, potem Fairy Taila i jestem no prawie na bieżąco i potem jak już obejrzę Fairy Taila, to postanowiłem, że obejrzę One Piece. Więc tak jeszcze nie skończyłem wszystkiego. No dobra. No i teraz co jest tutaj naszymi ulubionymi shounenami? Znaczy nie ma jakoś za bardzo dużo do wyboru, ale...
<laughs>
Ała!
Katana cię leje?
Nie, bo <laughs> włosy mi się wkręciły w koszulę i tak podniosłem głowę do góry i tak mi wyrwały się włosy.
Katana się mści.
Ała!
<laughs>
Tak mówię, mówię i łup.
Oddałeś kawałek swoich włosów swojej ukochanej koszuli.
Ej, bo Ola się udusi zaraz.
Kosmyk włosów.
Weźcie, bo ona się zaraz udusi.
Ola, spokojnie oddychaj.
Będzie usta, usta.
Oddychaj brzuchem, przeponę.
Dobra.
Tylko się nie zesraj jak moja siostra.
Ej, pozdrawiam użytkownika. Pozdrawiam użytkownika ja, bo jest aktualnie na live. Dobra, miesza. <laughs>
Dobra, ogarnę się.
O, to już pora na pozdrowienia, to ja pozdrawiam wszystkie
Nie, jeszcze! Ej, słuchaj, to nie koniec. Tylko goście mnie poprosił na tym, na czacie, żebym go
Dopiero na finał.
Ale pozdrowić mogę.
pozdrowił. No możesz, możesz.
No widzisz. A ty już myślałeś, że
Ale szybko, szybko. A, moja ręka znowu! Dobra, nieważne, już nie będę mówić, co tutaj zrobiłem. Po prostu... Dobra, to nie będzie ogar...
katana
No dobra.
To nie będzie ogar.
Trochę zeszliśmy z
się mści, wiesz.
Kurde, uspokójcie się, bo ja znowu dostałam głupawki.
tematu. To jest podcast w końcu.
To jest właśnie, Sztawik ma rację, wróćmy na temat.
No.
Dobra, no to
Takie rzeczy to tylko na live, a teraz...
może zacznę, które jest moim ulubionym fillerem i tutaj, znaczy nie fillerem, tylko tasiemcem shounenem, tutaj miał chyba problem.
Żeby co, ale kobiety przodem.
No dobra, no ale ja chciałem dać wam pewność, wiecie, za...
Płosz. Płoniesz.
Kira mówi.
Płoniesz.
Dobra, Ola, mów.
Dokładnie, płoniesz.
Przepraszam, przepraszam.
To ja mam mówić?
Tak.
Okej.
Widzisz, królik już cię nie kocha, Kira.
To jest twoje 5 minut.
Jest.
No to moim ulubionym dziesięciem jest Dragon Ball i Fairy Tail. Dragon Ball dlatego, że ja mam po prostu do niego sentyment. Oglądałam go już parę dobrych lat temu. Lubię go za dużo rzeczy, za fabułę i tak dalej.
Całokształt.
Dokładnie. A Fairy Tail lubię dlatego, ponieważ no tam klimat dla mnie jest boski, postacie, kreska jest dla mnie też świetna. Nieco przypomina ona tą z One Piece'a, tam szczegół.
A wiesz czemu?
Nie wiem i na razie nie chcę wiedzieć. <laughs>
Na pewno?
To później mi powiesz.
Na pewno.
No.
Jeszcze kiedyś ulubionym anime było Naruto, dopóki nie obejrzałam Fairy Tail i Full Metala Brotherhooda.
No właśnie, Full Metal nie oglądałem. Polecają. Jeszcze nie oglądałem, kurde katana.
Płoń!
<laughs> Kurde, zawsze mówię, jak jakiejś serii
Płoń!
Płoniesz!
nie oglądałem, to spłoń, umrzyj, powieś się.
Umrzyj!
Wyjdź! Wyjdź!
Jak można taki...
<laughs>
Tam są, albo tam są drzwi. Dobra, no to jeżeli o mnie chodzi, to ja będę miał dylemat, bo pierwszym moim anime shounenem to był Bleach. Jakim w ogóle się dorwałem do anime, to w ogóle Bleacha zacząłem oglądać. Potem był Naruto i tu miałem właśnie problem, czy to jest Bleach, czy Naruto. I do Bleacha mam trochę większy sentyment i myślę, że Bleach. <laughs> Nawet tak trochę odważnie, bo mało osób by powiedziało, że Bleach to jest ich ulubiony shounen, no nie? No tam zazwyczaj są jakieś te klasyki jak Dragon Ball czy One Piece, a ja bardziej coś takiego z innej półki wziąłem. Dobra, no teraz tam ustalcie, kto mówi.
Tabik.
Nie, ja chcę być ostatni.
No dobra. Moim ulubionym shounenem oczywiście Dragon Ball.
Dawaj, daj.
No to tak jak w przypadku Oli, to za całokształt, kreska, fabuła, te walki, o, to jest coś.
Długie walki, naprawdę długie walki.
I te zaskoczenia, na przykład w przypadku walki z tym komórczakiem.
O, no to tam z Son Goku nagle takim koksem się zrobił i pokonał wszystkich praktycznie.
Nie spoileruj!
<laughs> No
Jest
No
No tam.
tutaj ktoś, kto jeszcze tego nie
spoiler, please.
spoilery.
oglądał.
Spoiler.
Spoilers everywhere.
No to sztabik.
Takie drugie...
A, jeszcze ty.
No to drugie...
No jeszcze.
No, raczej One Piece. Bardzo mi się podoba przesłanie. Takie przesłanie, że warto żyć dla marzeń. Tak, spoiler.
<laughs> Kurde, zdanie spoiler, zdanie spoiler.
Hej!
A to mnie nazywali człowiekiem spoilerem niedawno.
Hej!
<laughs> Bo jesteś człowiekiem spoiler.
Teraz ty jesteś katana, to.
No właśnie.
No. Katana.
Właśnie.
Ty jesteś kataną, ty masz ostry język.
Nie jestem Kira. No ty tak wiesz, że ja mam ostry język.
<laughs> A wiesz, a mi dobrze języki wchodzą.
To nie masz ostry język, masz cięty język.
No cięty, ostry, dogłębnie penetrujący, wszystko.
No i ogólnie zawsze jak porównuję jakieś shouneny, to się odwołuję do Dragon Balla. No to tyle.
No.
Sztabik.
Twoje 5 minut.
Tak. No w sumie już swoje 5 minut
Ewentualnie 10.
Będziesz sławny.
miałem na live, nawet jak was nie było.
No.
Chociaż kiedy byłem na te 5 minut, to już odeszło połowa widzów. <laughs> Ale dobra.
<laughs>
Dobra. No nic no. Moim ulubionym shounenem no jest oczywiście Dragon Ball, tu się dołączę do Królika. Chyba powiedział wszystko, co też co sobie napisałem na piśmie teraz.
I Oli, bo ona też była.
Nie zapomniał. Ale dobra. Oli tak samo. Oczywiście Fairy Tail, tak samo się dołączam Oli. Bardzo fajna fabuła, walki. Teraz no wciąga, bardzo wciąga i no po prostu podoba mi się.
Wciągające na pewno.
Dawno nie widziałem takiego tasiemca, co by mnie tak wciągnął. Oczywiście tak samo Naruto Shippuden. No co, pierwsza seria może by nie była aż tak jakby na szerszą skalę taka rozprzestrzenia, bo w sumie to się działo tylko w jednej wiosce, tak bym powiedział. No tam było oczywiście kilka tych misji, ale ogólnie jeśli chodzi pod fabułę i ciąg dalszy, to też mi się podoba. Kreska też nie jest najgorsza, tylko te fillery były niestety też trochę, no dużo ich trochę było. Tak samo w przypadku Bleacha, ale da się przejść.
Mhm.
Jeszcze w Fairy Tail było ostatnio wciul fillerów.
Jeśli powiem to ci, że Fairy Tail były jakby tylko dwa arki. Jeden to było z... Oj, żebym nie spoilerował. Powiem tak, że było z Greyem.
To lepiej nie mów, lepiej nie mów.
Nie, tylko z Greyem.
No i tak jak spoilery i tak się już poleciały.
No tak, kto wie. No.
No.
Kto wie, ten wie.
No to dasz na początku filmu ostrzeżenie, że mogą być częściowe spoilery.
Tak. No to w sumie jest oczywiste.
Nie wiem jak. Ja powiem, że tylko z Greyem i tyle. Jeśli ktoś wie, to chyba raczej będzie wiedział, o co chodzi. A drugi to było po prostu Zentop.
I jeszcze jeden.
No właśnie, Zen.
No, to.
Nie będę opowiadał, bo właśnie don't spoilers, please.
<laughs>
Zaraz będzie hate, ale dobra, z czego? No ale powiem ci, że pod względem fillerów to no jeśli to były fillery, to walki były cudne.
No ciekawe były.
Tak. Ja wiecie co?
Ciekawe były.
Tak, tak.
Jeżeli już tak mowa o fillerach, to właśnie moim zdaniem najgorsze fillery były w Naruto. I tu chodzi mi o Naruto Shippuden, bo był taki moment, że fillery każdy był inny i każdy był bez sensu i one no normalnie jakbyś je ominął, to by nic się nie stało, bo są fillery na przykład w Bleachu, często były takie, że one opowiadały oddzielną historię na tam ponad na przykład 20 odcinków i to było nawet fajne, bo na fillery to jest wysoka jakość.
No.
I to mi się właśnie podobało. Jeszcze chciałem nawiązać temat o Fairy Tail, bo mimo, że shounen, że to jest nowy shounen dosyć, to on już powoli wyrównuje z tymi najwyższymi shounenami i właśnie dobrze sobie ostatnio radzi, bo się coraz popularniejszy robi.
No.
I mi się on bardzo podoba pod względem bardzo muzyki też, bardzo, wiecie, tam jest taki specyficzny soundtrack w tle zawsze.
Tak.
I
Uwielbiam soundtrack.
Tak, też mi go.
to też jest właśnie taka wizytówka pozytywna dla tej serii, że się rozróżnia dzięki temu.
Jeszcze chciałbym tam powiedzieć o One Piece. No akurat no, też obejrzałem całe. Znaczy no, dopóki są odcinki czekam, żeby mnie tutaj królik nie poprawił zaraz.
<laughs>
<laughs> One Piece mogę powiedzieć jedno, że jest zajebiste. Pod czym? Po tym, że po pierwsze jest naprawdę na tyle odcinków jest mało fillerów. Oczywiście są tam arki jakichś tam fillerów, ale te fillery naprawdę są 5-6 odcinków góra. Naprawdę. I dalej jest ze 120 na mandze, tam może walną też odrębną historię na przykład na 3 odcinki, bo jakieś specjale, święta lub różne takie, ale naprawdę nie było czegoś takiego, żeby filler był na przykład do znudzenia się, na przykład na 20 odcinków, jak było w przypadku Bleacha. No bo w Bleachu było trochę fillerów, przyznam. Tak jak tutaj Kira mówił.
Mhm.
Ale też nie był gorszy. Więc na pewno no One Piece na tyle odcinków tak się z mangą wyrabiałem, więc że ja to doceniam. Oczywiście można powiedzieć, że na mandze to idzie bardzo powoli, ale jeśli czekać na te ostatnie walki danej sagi, to warto. Naprawdę, kto oglądał, to po prostu wie.
Ej, a zauważyliście może, że...
No i chyba...
No, jeszcze dokończ.
Znaczy no nie, już chyba tyle.
Aha, dobra.
A no i oczywiście długie openingi są One Piece. Chyba tam jeden opening co 60 odcinków jest. <laughs> No tak.
O, no to nieźle.
Nie 25, tylko 60. Chyba właśnie tam od drugi jest dopiero chyba od 60 któregoś.
No, gdzieś tak około.
No.
A zauważyliście może coś, jakąś zmianę na początku Fairy Taila i potem w głąb odcinków, czy zauważyliście jakąś zmianę w anime?
Nie pamiętam.
Taką jakąś widoczną? Taką, nie chodzi mi o kreskę czy coś takiego, tylko taką bardziej, wiecie,
Fairy Tail?
Całość, fabułę.
taką całość. Taką, nie fabułę, tylko takie bardziej zachowanie bohaterów, coś takiego. Czy zauważyliście różnicę?
No to tak jak było z Lucy. Lucy, ona była taka na początku dla mnie taka trochę dziecinna, ale teraz to już jest coraz odważniejsza jak dla mnie. I nie wiem, dlaczego ludzie ją hejtują.
No,
A ja tam ją lubię.
no a to tylko to, że się zmieniło, ale bo tam jest coś takiego, że na początku, wiesz, oni bardziej wykonują te misje traktują to jako jakąś pracę, jako zlecenia, a potem w anime mocno się stawia nacisk na więzi, przyjaźni i tak dalej.
No.
No.
Znaczy, ja nie mam nic do tego, tylko że czasami jest, ja czułem czasami przesyt tego.
To tak samo.
Znaczy jest też fakt, że tam był taki jeden moment w Fairy Tailu, Taki trochę nienaturalny, bo tam ktoś użył czegoś takiego, że skądś tam spadały jakieś noże na gościa i one go trafiły, po prostu go prosto trafiły i to on się zareagował tak, jakby coś na niego spadło, po prostu nie było żadnej krwi ani nic, no tam nie ma krwi w domu, ale nie miał żadnych nacięć, tylko po prostu tak jakby go na przykład głaz zmiażdżył, po prostu go to do ziemi zmiażdżyło.
No nie ma.
I to mnie trochę tylko tam wtedy właśnie jakoś tak zwróciło moją uwagę.
<clears throat> Ale też się postacie zmieniły i to bardzo, jak dla mnie. Tak jak mówiłam Lucy, no Natsu, no to został Natsu starym.
No.
Nadal jest taki, jaki był. Ja już więcej, że więcej mówić nie będą, to będą same spoilery.
Mhm. Dobra.
A chciałem tu powiedzieć, że nie martw się ja, bo ja cię czytam. Ja tu wszystko widzę, tylko teraz jestem.
<laughs> Ja cię czytam.
<laughs>
Nie.
Ja też czytam.
No.
<laughs>
Też czytam.
Więc naprawdę nie denerwuj się, nie odchodź, zaraz tobie tu wszystko podsumujemy, naprawdę jesteś zauważalny tutaj.
Ja czytam, bo ja nie mam nic do powiedzenia o Fairy Tail, bo nie oglądałem.
Więc... <laughs>
Niestety.
No Fairy Tail, powiem ci, że... No bo może teraz jeszcze... Albo nie, dobra, Kira, mów, mów.
Nie, bo ja tak już się zastanawiam, czy mamy jeszcze powiedzieć na temat jakiegoś odrębnego shonenu, czy tak ogólnie podsumować i zakończyć.
Szanuję.
No to może jeszcze o tym...
Może jeszcze kilka słów o Naruto.
No dokładnie, właśnie to miałam mówić.
Bolu.
Naruto.
No.
To mi...
Ale o Shippudenie czy zwykłym?
O zwykłym.
Aha.
Bo wszyscy, większość z was widziała zwykły, nie?
No tak, tak.
Tak, no to ja to całe obejrzałam. Mnie najbardziej wkurzył Sasuke. Ja go wcześniej naprawdę lubiałam, ale teraz jak on, wiecie, do kogo dołączył, to on jest normalnie...
Orochimaru.
No, to... No, spoiler
Spoiler!
<laughs> Ale no,
alert! No to.
Hejt, hejt!
jaki otaku nie oglądał Naruto? No to jest hańba.
No w sumie też prawda, bo to było...
Jaki otaku nie oglądał Dragon Balla?
No dokładnie.
Dobra, wiecie, właśnie chciałem to powiedzieć. Dobra, wycofuję swoje słowa.
<laughs>
Ale po prostu Dragon Ball to jest taka seria, którą większość otaku oglądała w dzieciństwie, a w dzieciństwie nie oglądałem anime po prostu.
To prawda. Ja oglądałem.
Dobra, obiecuję ci, że niedługo tak cię wezmę i normalnie
Aha, no. Tak mnie weźmiesz, co? Królik.
Tak.
wezmę cię na seans z całego Dragon Balla.
No dokładnie, ja się przyłączam.
Dobrze.
No.
Dobrze, wiecie,
To też.
Na live, nawet dzisiaj jeszcze możemy.
to jest... No nawet dzisiaj, no i dzisiaj, jutro i cały weekend w ogóle.
No.
Okej.
Tylko jest taki problem, bo jeśli się nie mylę, to wtedy to puszczali z podkładem chyba francuskim, co nie? Bo ja mam na przykład nagrane na płytach i tam mówią po francusku i mam lektor, co nie?
No to mówię.
Ej, dobra, bo wiecie, bo żeby to trwało jak najkrócej, bo i tak tu się rozgadujemy, to na Naruto tam jeszcze
No, ja to
Dobra.
powiedzmy.
A jeszcze
To co mnie najbardziej wkurzało? To, że w każdym odcinku jest wspomnienie. No, musi być jakieś odwołanie się do przeszłości. Nawet z 5 minut, albo do dzieciństwa.
No, to prawda.
W każdym musi być odcinku.
A mnie to też dobiło.
Normalnie nie ma takiego odcinka, w którym by tego nie było. Co dalej? No i oczywiście to, że jestem zagorzałym fanem Dragon Balla, no to to, że jest całkiem podobne do Dragon Balla. Ale nie mam tego urazu, bo autor Naruto się wzorował na
No.
tym.
Autor Naruto, on był fanem Dragon Balla.
I właśnie to, co wcześniej ci mówiłem o Fairy Tailu, to jeśli się nie mylę, to autor Fairy Tailu był uczniem tego gościa, co właśnie robi One Piece.
O bo, no to mnie teraz zdziwiłeś, naprawdę, nie wiedziałam o tym.
Bo coś tam czytałem, ale nie jestem pewien na 100%.
Właśnie. Ja właśnie tak ostatnio
No ja też.
ja jeszcze jak tego...
chciałem... <laughs> Kurde.
Dobra, mów, mów.
Ja ostatnio chciałem sobie kupywać mangę Bleacha, bo wiecie, jak już nie wychodzi, to chciałem przynajmniej być na bieżąco w temacie, ale pomyślałem, że skoro ma wyjść, to może się wstrzymam.
Ale manga wychodzi.
No manga wychodzi, ale właśnie ma być, jeżeli ma być anime, to może poczekam trochę,
No.
bo jeżeli ma być anime z czegoś, to ja wolę poczekać na anime. Trochę niż wydawać kasę na mangę.
To chyba tylko tyle, co.
Ja chciałem tylko jeszcze coś dopowiedzieć, tylko jeszcze propos One Piece'a, że teraz mi się przypomniało właśnie, jak mówiliście o tych głównych bohaterach, że w One Piece przynajmniej jakby główny bohater nie wygrywa tak często, tak powiem. On wiesz, zazwyczaj jest, że główny bohater, dajmy, no, Songo, nie, jak się bił, to tam wygrywał. Chociaż dostawał, ale wygrywał. A w One Piece to tak dostają w pierdol, jakby tak powiem. Ale jeszcze jakoś z tego wyrównują, bo fajnie, bo tam jest załoga, nie jest kilku. I po
No.
Ale przyznam też tutaj, że w Dragon Ballu na przykład nie zawsze tylko Goku wygrywał, tylko na przykład
prostu... Ale właśnie ja nie mówię właśnie, że wiesz, że to przeważnie jest tak, że większość walk, wiesz, główni
wiem, ale tak
Wygrywał ty.
bohaterowie wygrywają, nie? Tylko że właśnie mówię, że w One Piece to jest tak trochę przesadzone.
albo to chociaż, że
Znaczy nie przesadzone, tylko właśnie niedobór tego, bo no większość Luffy dostało w pierdol, tak ci powiem. Jeśli ktoś oglądał, powiem tak, Alabasta Saga,
o, ja oglądałem
No, ja niestety nie.
właśnie, to jak był tam,
Baroque Works.
Tak, to ich przywódca, tak powiem, to po prostu ten przywódca Luffy'ego zabiłby 3 razy.
No.
No. I powiem ci, no i by go zabił, gdyby go nie ratowali i po prostu jest dużo takich sytuacji, że gdyby nie przyjaciele, to by tam no prawdopodobnie pada, ale podoba mi się za to, że wiesz, że nie wszystko sam, no tak też i że w ogóle nie wszystko robi sam, nie?
Ale to jak też, że się nie poddaje,
Jakoś tam potrafią się zgrać między sobą, tak jak Fairy Tail, bo to jak gildia jest, nie? Są też takie grupowe walki i dają radę jakoś i kminią tam.
to tak jak Kira mówił, że w tych anime ten jest taki nacisk niby na przyjaźń i załogę i tak dalej.
No, no.
A w Dragon Ballu jeszcze mi się to podoba, że na przykład główny bohater może umrzeć, to nie? Na przykład Goku...
Goku umarł chyba z 4 razy.
Ej, to spoiler
Przecież.
No.
jest!
Czekaj, raz na początku,
Spoiler!
No.
potem
Później jak on walczył z komórczakiem, umarł.
no. A z Bubu to wtedy też chyba? Nie.
Znaczy nie, on
Jest.
Teraz nie pamiętam.
przyszedł, a nie, dobra, ej, nie mówmy, bo wiesz.
A nie, to Vegeta.
No to jest cholerny spoiler, taki ciężki.
To już kurwa, już nawet nie oglądajcie tego ludzie, bo to już wiecie wszystko.
<laughs>
<laughs>
Kur.
Albo zagrajcie sobie w Tenkai albo w Budokaja i będziecie mieli w 4 dni całą fabułę. Ja tak mówię. Najlepiej Tenkai na PlayStation 2.
Albo już wracając do jedynki Dragon Balla, nie Z, tylko Dragon Ball.
Zwykłego.
No, to na przykład podoba mi się ogólnie postać Goku. Taki dziecinny dzieciak, uśmiechnięty, czasem wstawał, a czasem sam dawał w pierdol. Jak już...
No właśnie, sorry, że ci przerwę, właśnie miałem mówić, że jednak przy Frezerze przeżył, bo tu napisałeś pierwszy, że nie przeżył. Jednak przeżył, bo wiem, on z Radim... A, kurwa, nie mogę spoilerować. <laughs> Sorry, żartuję.
<laughs>
<coughs> No z Frezerem przeżył.
Ja dobra, to nie będę mówił, to jak piszesz, to piszesz, ja ci najwyżej odpiszę. Ale nie, no dobrze mówisz.
Dobra, i coś macie jeszcze do powiedzenia?
Fairy Tail. Tak, znaczy tutaj tego to napisał, że w jakim anime jest Gerard.
Nie, ja już.
O, to może ja mam jeszcze jedno.
Gerardo. Tak się mówi. Fairy Tail jest. No.
Spotykałem się na kilku forach z takim czymś, że wszyscy hejtowali na przykład Dragon Balla za to, że niby jest podobny do Naruto, ale to pewnie jakieś dzieci pisały, bo chyba każdy tutaj z nas wie, że Dragon Ball był pierwszy, co nie?
Dragon Ball był o dużo, dużo szybciej.
Dużo wcześniej. Dużo wcześniej. I proszę was, żebyście nie patrzyli na takich ludzi, bo normalnie krew was zaleje.
No.
No,
Dobrze.
Wbijemy wam na chatę i zlejemy.
no właśnie, no bo
Ja mam katanę, to ten...
Właśnie.
Wiecie.
No bo to...
Dobra, to ja bym już zmierzał do podsumowania ogólnie wszystkiego. Tylko nie wiem jak. <laughs>
Ale co tu podsumować?
Też.
Każdy ma swoje ulubionego shounena.
No, wy już powiedzieliśmy nasze ulubione.
Każdy ma swoje zdanie, co nie jedni hejtują Dragon Balla, drudzy ubóstwiają.
Możecie sami mówić, jak, tam napisać gdzieś w komentarzach, jakie macie ulubione shouneny czy coś takiego. Się podzielicie też swoim zdaniem.
I polecić jakieś shouneny.
Możecie jakiegoś tam tego spoilerika walnąć w komentarzach <laughs> gdzieś.
<laughs>
Tak jak my.
Nikt się nie obrazi. No tak jak z 50 spoilerów między
Teraz, Boże.
Ale nie nasza wina, że jako jedyny tutaj nie oglądałeś Dragon Balla.
Właśnie.
No,
Twoja wina.
My ci...
czuję się jak wyrzutek, a ty nie oglądałeś Fairy Taila.
<laughs> A ja
To co, ale tam jest...
To nie oglądał Fairy Taila.
oglądałam, więc nie jestem wyrzutkiem.
Ale Dragon Ball to jest na przykład klasyk, a Fairy Tail no...
Dobra, obejrzymy tego Dragon Balla.
My się za ciebie weźmiemy i cię zmusimy do tego, żebyś obejrzał Dragon Ball.
Dokładnie. Weźmiemy ciebie w obroty.
Dobrze. No, dobrze, weźmiecie.
<laughs>
Weźmiecie mnie, a będziecie mnie brali. No, to będzie ciekawe.
Tak samo wy mnie weźmiecie w Fairy Taila pewnie.
Tak, pewnie.
To jeszcze wychodzi, tak? Ile to ma odcinków?
Tak, wychodzi. 150 jakoś ponad.
150. 150 ma teraz chyba. Nie jestem pewna.
Dobra, ludzie, pogadamy sobie jeszcze, podcasta już chyba zamykamy.
Co?
Ten temat piszcie w komentarzach na tematy na następny. Jeżeli oczywiście ktoś wytrwał do tego momentu i to usłyszał. Nie każdy jest takim hardcorem. No i tyle, tak więc trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.
Czekaj, jeszcze pozdrowienia.
A no tak, pozdrowienia.
No właśnie.
No, to ja pozdrawiam wszystkie wielbłądy, które muszą dźwigać różne ciężarne kobiety.
Tak. Co?
Na przykład taką Nami.
<laughs> Aha.
Wiesz, o kogo mi chodzi.
Dobra, pozdrawiasz wielbłądy, pozdrawiasz ciężarne kobiety.
Alabasta. Jest.
Ja pozdrawiam swoją katanę i siebie. Pozdrawiam i was pozdrawiam.
A ja pozdrawiam Anilka.
Pozdrawiam swoją herbatę i kubek z kotkiem.
Prędzej pozdrawiasz Kirę i siebie, bo jesteś kataną.
Tak, tak, tak.
<laughs> A no tak, to też
Tak się już...
Pozdrawiam Kirę i siebie pozdrawiam w takim razie.
prawda.
<laughs>
No to
Ja jeszcze tego chciałem pozdrowić tutaj wszystkich na live'ie.
No, trzy. Tak, bo mamy live'a teraz.
Znaczy no...
czujcie się zaszczyceni.
I na konfie oczywiście.
Jesteście...
No i oczywiście Minecrafta tutaj ładnie święcącego się, biegającego
<laughs> Nie
<laughs>
w tle.
zdradzaj, że to Minecraft.
Na nasze urocze kwadraty.
Kto by się nie domyślił, że to Minecraft. Jest duży napis Minecraft, to na pewno nie Minecraft.
<laughs>
Zmień Minecraft na otaku.
No właśnie, na pewno niech się nie zgadza.
Dobra, cicho.
To jest na pewno Metin 2, mówię ci.
<laughs>
Tak.
Dobra.
<laughs> Pół godziny pozdrowień.
I pół godziny pozdrowień, tak jak tu Noki napisał.
Ja nie umiem się szybko.
Czujcie się za... Dobra, podsumuj już. Znaczy pożegnaj. Zakończ!
<laughs> Podsumuj, podsumuj, pożegnaj, zakończ.
Wyjdź! Wyjdź!
<laughs> Wyjdź.
Wyjdź!
<laughs>
Dobra, no to sayonara, że tak to ujmę i trzymajcie się do następnego razu, cześć.
Tak, od razu wyjdź. Bye bye, ja wam macham.
Pa, pa. Buziaki.